Dobry wieczór, ale my chyba z Radkiem zostaniemy przy słowach dzień dobry, no bo drodzy Państwo, Dzień Mamy.
To znaczy właśnie jaki dzień mamy?
No właśnie, mamy Dzień Mamy.
Dzień mamy mamy. A, doskonale. Drodzy Państwo, dzień mamy. Jeśli mamy, no to pora rozpocząć. Mamma Mia. Taki tytuł nosi dzisiejsze nasze spotkanie. Umownie wieczór, choć przy blasku słońca jeszcze się spotykamy. Ten wyjątkowy wieczór z okazji oczywiście Dnia Matki zorganizowaliśmy dla Państwa. Choć właściwy Dzień Mamy przecież dopiero za dwa dni, ale postanowiliśmy się już dzisiaj spotkać ze wszystkimi mamami, żeby uczcić to święto, a mamy będą mogły już dokładnie dwudziestego szóstego maja spotkać się ze swoimi dziećmi.
Ale żeby, drodzy Państwo, było sprawiedliwie, no to postanowiliśmy dzisiaj także uhonorować, uczcić wszystkich tatusiów, ojców. Jesteście tutaj na sali, bardzo się cieszymy, że towarzyście, towarzyszycie nam w tym szczególnym dniu, wśród wielu mam oczywiście. A my witamy w imieniu Starostwa Powiatowego w Kędzierzynie-Koźlu, w imieniu Zarządu Powiatu, w imieniu oczywiście, no jak najbardziej, radnych powiatu kędzierzyńsko-kozielskiego, którzy zorganizowali tą dzisiejszą imprezę dla Państwa, którzy za moment już wystąpią. No i oczywiście witamy także w naszym imieniu, bo mamy tę niewątpliwą przyjemność ten wieczór dla Państwa dzisiaj poprowadzić. Radek Skowron.
I Adam Lecibil. Witamy Państwa. Dziękujemy, ale prosimy zostawić tę energię na prawdziwych artystów, którzy dzisiaj dadzą wyjątkowy popis. Bo wspomnieliśmy już o radnych powiatu kędzierzyńsko-kozielskiego i oni przygotowali na ten dzisiejszy wieczór specjalny występ. Śmiało możemy powiedzieć, że to będzie wydarzenie bez precedensu.
Rzeczywiście, drodzy Państwo, mieliśmy okazję to wszystko obserwować od podszewki. Państwo tego nie widzieliście, bo były tylko próby, teraz już będzie zupełnie premierowo. To były naprawdę dziesiątki godzin prób.
To są kilogramy papieru ze scenariuszem,
No i metry materiału na stroje.
jak również tony scenografii.
No i co tu dużo mówić, litry wypitej kawy.
A potem, co za tym idzie, noce nieprzespane.
Drodzy Państwo, jesteśmy świadkami powstawania czegoś absolutnie wyjątkowego.
Takiej grupy, możemy śmiało powiedzieć, jeszcze nie było i przechodzimy już powoli do tego, co za moment na scenie zobaczymy.
Ja myślę, że takiej grupy w historii naszego samorządu powiatowego jeszcze chyba teatralnej nigdy, nigdy nie było, więc to będzie absolutnie bez precedensu i po raz pierwszy od no, ponad piętnastu lat.
No, tak. Drodzy Państwo, nie aktorzy wcielą się w różne role, które już za chwilę będą Państwo mogli podziwiać i chyba zaprosimy pierwszą parę artystów. Scenki teatralne już za chwilę będą Państwo mogli oglądać. Już za chwilę zrobi się taki miłosny klimat, bo za moment występ zatytułowany Cassanova.
Jadwiga Kuźbida i Paweł Masełko.
Gorące brawa, przywitajmy.
Wiedziałem, wiedziałem,
Co?
że będzie podryw z pani strony.
O matko, nie.
No, no, chyba wiem. I co? Co się pani tak wpatruje?
Ależ nie.
Jak nie, jak tak?
Zerknęłam tylko.
No, no, oczy przy sobie. Czuję panią na ramieniu. Proszę zejść. Proszę mnie nie zachłystywać.
Ja? Ja się nie zachłystuję.
Dobra, dobra. Chyba wiem, jaki jestem bystry. Pani mnie podrywa.
Co?
Ale udaje. Mam już dość tych babskich zalotów. Wchodzę do restauracji, a wszystkie tak. Gały, gały, gały. Wchodzę do sklepu, a wszystkie w pisk. Jak na Beatlesach. No, no. Chyba się już podobam.
Już, już.
Niczego od pana nie chcę.
Jeno. Tych oczu moich cudnych.
Kretyn.
Co? Takie końskie zaloty? Podstawówka z pani wyłazi. Proszę mnie nie podszczypywać. W myślach. Ja wszystko czuję.
Co pan sobie wyobraża?
Ja? Ale pani bezwstydna.
Żeby pan miał jasność, to po pierwsze, pan mi się w ogóle nie podoba. A po drugie, w ogóle nie jest pan taki przystojny. Jedynie, co pan jest? Wsiur, wsiur,
Co?
wsiur.
Niedobra dla Lulusia. Obrażam się. Zrywam z panią. Wróciłem.
Ojej.
Oczka się cieszą.
Wychodzę i żegnam pana. Do nigdy.
Uch. Ledwo się wybroniłem. Ach, te kobiety.